Nie możemy dopuścić, by zniknęły kolejne dzieci. Idź do domu Kowalskich, a ja pójdę do domu Wielrydów.
Dobra, weź ze sobą miernik radioaktywności i ustaw kamery w każdym kącie pokoju.
Gotowe.
Zarejestrowałeś coś?
Kompletnie nic, a u ciebie?
Brak żadnej aktywności. Jestem na strychu, może coś znajdę.
Daj mi znać.
Znalazłem jedynie to straszne zdjęcie. Z tyłu jest podpisane Wigilia o godzinie 3:33.
W nocy zniknęły kolejne dzieci. Zniknęło ich ponad 20 i to tylko jednej nocy.
Trzeba znaleźć miejsce, gdzie zostało wykonane to zdjęcie.
Wydaje mi się, że to zdjęcie zostało wykonane w opuszczonym kościele w szpitalu psychiatrycznym.
Dlaczego tak uważasz?
Byłem tam kiedyś pozwiedzać, a na ziemi leżała jedna z tych masek.
Pójdę tam, a ty zbierz pozostałe dzieci z naszego miasteczka. Trzeba je ewakuować.
Pod poduszką jednego z chłopców znalazłem to. Z tyłu podpis nawrócenie rok 1976.
W tym roku narodził się Gabriel, psychopata, który rok temu ze swojej krwi narysował pentagram na ścianie. To jego sprawka, trzeba jak najszybciej go znaleźć.
Zostaw suba i skomentuj po part 4.